Wiecie, jak wychowuje się dojną krowę? A czy nie uczyliście się o Jonaszu, którego połknął wieloryb? Jonasz modlił się w jego brzuchu przez 3 dni i noce, aż wieloryb go wypluł. A nie uczono cię o dobrym Panu Bogu, który za jedno zjedzone jabłko wygnał ludzi z raju i tak się tym rozdrażnił, że aż musiał własnego syna ukrzyżować. No, żeby samego siebie przeprosić. A o tatusiu, który z miłości do dobrego Pana Boga chciał zabić własnego synka i dlatego był dobrym tatusiem. <laughs> Nie martw się, mnie również uczono tych samych bredni, a jednak nie zgłupiałem doszczętnie. A więc można.